Moi drodzy widzowie, jak widzicie, mam lepszego skina, jakby taki remodel tego starego świątecznego, ale nie o to mi chodzi, chodzi mi o to, no w dzisiejszym odcinku pokażę wam mój ulubiony blok, ale też chciałbym wam powiedzieć, że dlaczego te odcinki, no tam jest ten blok, już widzicie, co to jest, dlaczego te odcinki są takie no trochę słabe, nawet nie ma żadnych już ciekawostek, no ale po prostu nie mam czasu na ich nagrywanie, ale teraz są ferie miesięczne, wakacje takie jakby, no i teraz będą serio koks odcinki, no i dlatego nie były takie najlepsze, no ten i ostatni. No w ostatnim miniaturka akurat była słaba, no ale nie było odcinka z żadnych ciekawostek, więc dobra. Jak widzicie, moim ulubionym blokiem jest miód oczywiście. Podoba mi się ten dźwięk, patrzcie. Patrzcie, jaki to jest dźwięk. Możemy się po nim tak ześlizgiwać. W ogóle wyłącz te shader. No właśnie po miodzie możemy się do tego miejsca ześlizgnąć, na przykład z tego miejsca, bo jesteśmy tu, idziemy, nie. No, tak się ześlizgujemy. Lepka sprawa, nawet osiągnięcie dostajemy, jak się ześlizgniemy. No i ten blok też bardzo ładnie, no można, no podobne ma zastosowanie do slime bloków, czyli że na przykład patrzcie, o tak, nie, nie tak, to by już pięknie zadziałało i się przyczepia do tego. Jak mówiłem, ten blok też bardzo ładnie wygląda przy diamencie. Weźmiemy sobie diamenciki, no i patrzcie, zróbmy sobie przykład, no może taki domek bogaty, jakiegoś bogatego villagera normalnie. No i mamy taki domek, ładnie wygląda właśnie to przy diamenciku, ładnie to też wygląda, jak jest takie coś zrobione. To taki żółty i niebieski, jasno-niebieski, to właśnie fajne połączenie. Teraz już podniosę. O, teraz już podniosę. Dużo miodu. Mogę sobie tak robić. Ja. Ja. Jump, jump, jump. Jump, jump. No. I taki jest miód. Też mam nadzieję, że wam też może się spodobał taki bloczek. Napiszcie koniecznie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony blok. Może właśnie diamencikowy, może netherite'owy, może jakiś bedrock, a może jakiś ten. Jakieś coś zupełnie innego, jak na przykład jakieś to, na przykład taki bazalt, no. Więc w tym odcinku, no, Już jest wszystko w tym odcinku. Powiedziałem wam wszystko, co chciałem. Oczywiście odcinki będą lepsze. No, więc ja już nie mam wam nic do powiedzenia, tylko pa, życzę wam miłego dnia.